Wiecie, że takie lampy oświetlały ulice polskich miast i wsi? Te niezwykłe emaliowane oprawy były powszechnie używane w latach 60. i 70. do rozświetlania dróg gminnych i powiatowych. Ich charakterystyczna konstrukcja sprawiała, że doskonale wpisywały się w krajobraz tamtych lat, nadając przestrzeni surowy, ale funkcjonalny charakter. Stworzone w mazurskich zakładach aparatury oświetleniowej A23 w Wilkasach. Każdy detal tych lamp świadczył o precyzji wykonania i dbałości o trwałość. Ich korpusy i odbłyśniki tłoczone z blachy stalowej, następnie zgrzewane i pokrywane solidnym, odpornym na warunki atmosferyczne szkliwem emalierskim. To właśnie ta warstwa zapewniała im nie tylko charakterystyczny połysk, ale i wyjątkową odporność na rdzę. Klosze wykonano z trójwarstwowego szkła opalowego, które równomiernie rozpraszało światło, nadając ulicom i placom ciepłą, przyjemną poświatę. Choć lampy te zachwycały solidnym wykonaniem, miały jedną wadę: brak uszczelki między kloszem a odbłyśnikiem. Przez to szkło łatwo pękało podczas konserwacji, a dziś niewiele opraw zachowało się w komplecie. Na szczęście udało mi się zdobyć dwa oryginalne klosze, dzięki którym mogłem odtworzyć je zgodnie z pierwowzorem w pieńskich hutach szkła. Dziś po dekadach zapomnienia te lampy znów mogą świecić pełnym blaskiem, nie tylko jako świadectwo dawnego rzemiosła, ale i jako symbol pasji do ocalania tych wyjątkowych elementów naszej historii. Bo czasem wystarczy jedno światło, by przywrócić wspomnienia.